Fu, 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 fu. To była onomatopeja oznaczająca przelatujące newsy. Czas na kuriozalne informacje ze świata Counter-Strike Global Offensive. Użytkownik o ksywie Ochne Pixel twierdzi, że chiński kolekcjoner kupił od niego skórkę StatTrak M4A4 Howl za 100 tysięcy dolarów. Tym samym jest to najdroższy przedmiot tego typu w historii, ale jak tak patrzę na tą skórkę, to muszę powiedzieć, sam dałbym tyle, bo widnieje napis iBuyPower Katowice 2014. Czy miasto Katowice o tym wie? Dziś zdecydowanie czeka nas wiele zapowiedzi nowych gier. Zaczynamy od dzieł z Polski. Jak mówiliśmy w ostatnim fleszu, polskie studio Flying Wild Hog tworzy Shadow Warrior 3, którego pokazano w zabawnym zwiastunie. 11 lipca zobaczymy rozgrywkę, a premiera samej gry nastąpi w 2021 roku. Druga nowa gra to Manor Lords, strategia z elementami budowania miasta. Ta imponująca wizualnie produkcja powstaje od 3 lat na silniku Unreal, a ma skupiać się na budowaniu oraz toczeniu walk w czasie rzeczywistym. Premiera nastąpi jesienią we wczesnym dostępie. W tym tygodniu debiutuje jedna z taśmowych, ale bardzo udanych serii motoryzacyjnych F1 2020 od firmy Codemasters. Gra zbiera bardzo pozytywne recenzje serwisów, które chwalą m.in. tryb My Team, oprawę audiowizualną i parę innych aspektów. Wśród zarzutów pojawia się typowa rzecz – brak naprawdę rewolucyjnych zmian. Druga porcja nowych zapowiedzianych gier. Zaczynamy od Steel Rising, nowej gry studia Spiders specjalizującego się w nieco budżetowych, ale intrygujących RPGach. Tym razem twórcy GreedFall czy Bound by Flame zabiorą nas do autorskiego uniwersum, w którym wcielimy się w panią robot. Daty premiery nie znamy. Jest także nowa odsłona Test Drive Unlimited o podtytule Solar Crown. Gra będzie rozgrywać się na fikcyjnej otwartej wyspie i ma być niezwykle ambitna. Na razie nie znamy jednak daty premiery i zobaczyliśmy tylko krótki teaser. Czas na kolejny zbiorczy news, tym razem z datami premier. Poznaliśmy datę premiery gry Werewolf The Apocalypse Earthblood, tworzonej przez studio Cyanide. Produkcja wyjdzie 4 lutego 2021 roku, a w tle oglądacie pierwsze fragmenty rozgrywki. Kingdoms of Amalur Re-Reckoning, czyli remaster ciekawego, ale mało znanego RPG akcji, wyjdzie 8 września, bo zaliczy kilkutygodniową obsuwę. Znamy także datę premiery Halo 3 na PC-tach, ta nastąpi niedługo, bo 14 lipca. W samej grze zobaczymy wsparcie dla rozdzielczości 4K i 60 klatek animacji na sekundę, a z innych wieści przesunięto datę premiery remake'u pierwszej Mafii. Ten nie pojawi się 28 sierpnia, lecz 25 września.
My dear son, Artemy.
Po premierze Pathologic 2, jednej z moich ulubionych, wymagających gier, świat obiegły wieści, że jej twórcy ze studia Ice-Pick Lodge mają problemy ze względu na niewystarczającą sprzedaż. Teraz okazało się, że nie jest tak źle. Firma pracuje nad aż 4 nowymi projektami. Najważniejszym jest Pathologic 2 Bachelor, czyli drugi z trzech pierwotnie planowanych scenariuszy, z jakich gra miała się składać. Dalsze projekty są mniejszymi tytułami. To No by Heart, w której wcielimy się w mężczyznę odnawiającego kontakty z przyjaciółmi z dzieciństwa, Neuroskaska, gra mobilna z mroczną oprawą o hodowaniu zwierzątek oraz Franz, kolejna gra mobilna zainspirowana filozoficznym eksperymentem myślowym znanym jako chiński pokój. Czyli robią kolejny trudny survival o beznadziei i gry mobilne o filozofii. Jak tu nie kochać tych wariatów? A podczas wydarzenia Ubisoft Forward zaplanowanego na 12 lipca o godzinie 21 będzie można dodać sobie do konta za darmo grę Watch Dogs 2 na PC-tach.